Ma być po polsku? Bo jak coś to znam amerykański język. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przygotowujemy się do ostatniego dnia rekolekcji w Dorotowie. Jak ktoś z okolic Olsztyna to oczywiście zapraszamy o 18.00. Msza Święta dzisiaj, a po msze Święte jeszcze nabożeństwo ludzkie z modlitwą za. Chorych i cierpiących. Rekolekcje o Słowie Bożym niebawem, jak już je zakończymy, to ta edycja zestawi gudy i zdorotowa dorotowa trafi na YouTubea, więc mam nadzieję, że jeszcze więcej osób skorzysta. A słowo, którym dzisiaj się modlę, to przecedzać komara i połykać wielbłąda. Bardzo mnie zaciekawił ten komar, którego faryzeuszy uczeni w piśmie tak dzisiaj piętnowani przez Jezusa przesadzają. I okazuje się, że kiedy sięgnąłem do tekstu greckiego, to to słowo, które zostało przełożone w języku polskim na komar, oznacza komara winnego. Takiego komara, który pojawia się przy fermentacji wina czyli nasza muszka, muszka owocówka znana nasza muszka, owocówka, więc jest o wiele jeszcze mniejsza, niż by się można, mo, mogło wydawać, bo przetłumaczony komar, no to komar jest dość duży mimo wszystko, warto go odcedzić. Komarzyca jest mniejsza, ale muszka, owocówka, no jest jeszcze mniejsza niż komarzyca. Jezus pokazuje, że taką właśnie muszkę, owocówkę przecedzamy, no, zdarza się nam to nieraz z kompotu na przykład wyciągać muszkę, owocówkę. Znamy ten obraz. I, i, i Jezus przez analogię pokazuje, że tak nieistotne sprawy potrafimy przedsedzać, jak te, i nimi się martwić, jak, jak, jak tą muszką, owocówką. A połykamy wielbłąda. Dosłownie w tekście greckim jest wypijamy wielbłąda. No, to jest uzasadnione, bo o ile tą muszkę, owocówkę wyciągamy choćby z tego soku czy kompotu, no to w tym samym soku i kompocie, mając wielbłąda, go wypijamy. No i to już szokuje, to jest niemożliwe nie sposób zmieścić wielbłąda oczywiście do, do szklanki, ale ten obraz jest niesamowicie przemawiający, bo ileż to razy jest w naszym życiu tak, że nad zupełnie nieistotnymi rzeczami, jak ta muszka owocówka, potrafimy spędzić mnóstwo czasu, potrafi to urastać do nie wiadomo jakich problemów, potrafimy narobić innym ludziom kłopotu z powodu tej muszki owocówki, a sami nie zauważamy, że wypijamy wielbłąda. Wypijamy wielbłąda. To no, tak, to, to jest niemożliwe do wyobrażenia, oczywiście, nie? ale to, to Jezus pokazuje, że to jest taka skala tej, tej naszej ludzkiej małości, ludzkiej nędzy, ludzkiej słabości, ludzkiego, ludzkiego takiego kłopotu, którego potrafimy narobić sobie i innym, zajmując się tą muszką, owocówką. Niech zatem to słowo nas dzisiaj ratuje spod takiego niebezpiecznego. Zajmowania się muszką owocówką i niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z